Serce podpowiada, wesprzyj Konrada. dwudziestego ósmego maja zapraszamy do naszej szkoły na wspaniały koncert.
Serce podpowiada, wesprzyj Konrada.
Serce podpowiada, wesprzyj Konrada. Nasz koncert to wielka sprawa. Przyjdź i bądź bohaterem dla Konrada.
Serce podpowiada, wesprzyj Konrada. Kochani, zapraszam serdecznie na koncert charytatywny, ponieważ, uwaga, uwaga, będą elementy taneczne z tanecznej piąteczki. Zapraszam!
Serce podpowiada, wesprzyj Konrada.
Serce podpowiada, wesprzyj Konrada.
Serce podpowiada, wesprzyj Konrada. Przygotowania idą u nas pełną parą. Czeka na Was mnóstwo atrakcji. Zapraszam.
Serce podpowiada, wesprzyj Konrada.
Każdy bilet bierze udział w loterii, a są atrakcyjne nagrody.
Serce podpowiada, wesprzyj Konrada. Zapraszamy na przepyszny poczęstunek.
Serce podpowiada, wesprzyj Konrada! Serdecznie zapraszamy na nasz koncert. Musisz być koniecznie tego dnia z nami.
Nasza cała społeczność szkolno-przedszkolna zaprasza serdecznie Państwa na koncert charytatywny dla Konrada dwudziestego ósmego maja o godzinie piętnastej trzydzieści.